Siemandero, moi widzowie, czyli dwóch <laughs> albo jeden. Dobra, czas start, stoper włączony. Carlos gotowy. A co z Jill? A z Jill nie wiadomo. Dobra, z tego co wiadomo mi na pewno, to to, że tu będzie... Kurde, nie wiem. Ta poczwara. Nie wiem, jak się to pciulstwo nazywa fachowo.
This asshole again.
No kurwa, otwieraj te drzwi, no coś ty zrobił, przecież ja nie mogłem, kurde, wyjść, ej. Ja pierdolę. Faz źle, no. <laughs> Bez przypału, co? Ale patrz, nie zareagował, dureń. Ale to nie tak miało wyglądać, kurde, no. On mi tak zaepił. Tymi pazurami. Je, je! Lepiej! Jest, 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 udało się. Ciekawe, czy ktoś tu jest. Doktor Bard.
Dr. Bard.
Oh, thank God. Do you know how long I've been trying to reach somebody?
Don't worry, we're gonna get you out of there. Just tell me where you are.
I'm trapped in a goddamn hospital surrounded by every kind of abomination. Look, just send in STARS. They're gonna know what to do.
No, negative. RPD's overrun too.
Then figure it out!
Fajny pajac, co?
Umbrella's gone crazy. They're killing all the researchers. I am the only one who knows how to make the vaccine to stop the zombies. So you can either sit there with your dick in your hand or send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
Kurde, co? Dobry tekst, co? <laughs> Yeah.
I like him already.
Yeah, you would. You heard what he said. We can't turn him over to the company.
Well, that's not our call to make. That's Mikhail's call. I'm gonna check the computer, see if I can trace the doc's location.
<laughs> Jak długo będziecie się jeszcze bawić kutasami, to... <laughs> Yeah, to ja chyba podobało, takie patologiczne żarty.
This'll take some time. Look around, see if you can find anything useful.
Patologiczne żarty są spoko. Dobra. Tu jest spray. Mam dwa spraye. Jednego sobie użyję.
Co ja tu mogę schować? Nic, wszystko jest potrzebne. Dobra, ciekawe, czy ja tu biuro jest.
Is that Jill in the front row?
O, tu jest to zdjęcie, nie? Tych dwóch drużyn, co zostały wysłane do tej posiadłości w górach. Jak te góry się nazywały? Ark? Czy jakoś tak? I z tych dwóch drużyn przeżyła tylko Jill, ten Bart, który umarł, co Carlosem zabiłem go we wcześniejszym odcinku, i Wesker jeszcze przeżył. To był dowódca ich, tej grupy Stars, jak się nie mylę. Co była podzielona na dwie drużyny. I Chris jeszcze przeżył przecież. Brat tej. No, co w dwójce ona jest. Kurde, jak ona się nazywała? Był Leon i... Patrz, zapomniałem. <clears throat> No tu mam granacik. Claire. Claire się nazywała. Dobra, tu coś... Tu nic nie ma. Chociaż nie, patrz, tu coś może fajnego będzie. Ta karta się użyje. Ciach. Dawaj jakieś fanty fajne. Amunicja. No i dobra. Kartę mogę wyrzucić. Okej. No i tu już nie ma nic więcej, nie? No i co teraz?
Yeah, what's up? Derailed? Was anyone hurt?
Jill?
Ah, shit. Wait, what? Jill! Jill, what happened? Jill, come in! T, I gotta go.
Do what you gotta. I'll take care of Bard.
To jest fajny bajer, nie? W ogóle ktoś się z kimś komunikuje, tak jak teraz Jill z Carlosem. Na początku dobrze ją słyszał wyraźnie, a później po paru sekundach już nie, już Jill, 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 nie słyszycie, co się dzieje? No jaki kurwa bezsens, nie? To co wcześniej się słyszał, wcześniej ją słyszał, a teraz nie słyszy, potem po 5-10 sekundach. To jest właśnie dziwne, nie? Tak, często takie coś spotykane jest w grach i filmach. Dobra, jest Jill, fajnie żyje. Chociaż kurwa nie powinna żyć.
Made it.
A. Fajnie się roztrzaskał ten pociąg. Metro. O, save room jest. Jest save room.
Carlos?
O!
Come in. Carlos? Damn it. I guess I'm out of range.
Dobra, tu... Co tu jest? Dobra, jakieś pociski minowe. Dużo tego jest. Nie, ja nie chcę tego jeszcze zapisać. Się to chętnie. No nie wiem, no dobra, schowam to na razie. Teraz to sobie zapiszę. Odłączony zestaw słuchawkowy. Ciekawe. Dobra. Okej, czy coś tu jest? Jest tu jakiś zombie. Tam leży, patrz. <laughs> Yeah, uuu. Wywołałem wilka z lasu. Czyk mu na łeb, patrz. Czyk. Kurwa, tu więcej jest. Jest granat! Nie ma granata. Nie. Fajna lipa. Jaki fort! Prawie mnie dziubnął. Ona nie żyje? Albo udaje. Nie no, nie żyją. <laughs> To jest. Zombie co? Żyją? Nie żyją? Zombie żyje? No właśnie to jest pytanie, czy zombie żyje? No daj. Dobra. Patrz, znowu kanały, no. Coś on kurde ciągnie do tych kanałów ciągle. Czy kolejny jest? Kurwa, ale ich tu jest.
Ale mu rozwaliło łeb. Po kolejny raz. Yeah! Po jak to mu pociekło, chłopie, po plegarach. Czy coś tu z prawej strony jest, żeby mi tu jakieś kurwa... Chiniol! Ale już nie żółtek, nie? No bo nie wygląda... Znaczy nie wygląda, no z góry nie ma żółtej. Czyli nie można powiedzieć, że to jest żółtek. Chyba szarak. Jest to szarak. Dobra, mi się podoba w sumie. To idziemy do góry. Ło! Jesteśmy na powierzchni! Kurwa, Nemezis.
Booker's still alive. I can't stay here.
Ta, i kurde, powiem wam, że tu jest taka fajna wieża zegarowa. W dwójce to był w ogóle zajebisty etap. W trójce, przepraszam. W trójce to był zajebisty etap. Gdzie tutaj w remake'u on niestety jest wycięty i źle. Moim zdaniem twórcy zrobili bardzo źle, że wycięli ten etap, bo on był zajebisty w oryginale. Serio. Miał taki zajebisty klimacik. Nie mam pojęcia, czemu go wycięli. Ja czy domyślam się, że pewnie przez to, że chcieli jak najszybciej wydać tą grę. Bo między dwójką a trójką dzieli chyba 2 lata tylko. Więc wydaje mi się, że jakby dali sobie jeszcze rok, to może a nuż. No ale niestety jest jak jest. Cieszmy się z tego, co mamy. Dobra, coś tu jeszcze jest na tym placu. Tylko że można je powiedzieć, że historia się powtórzyła, bo dwójka, druga część oryginalna, była bardzo mocno zachwalana. Podobała się graczom i to dosyć nieźle. Co natomiast trójka, ta oryginalna część właśnie była gorsza od dwójki. Gracze mówili, że no, że fajnie, fajnie, ale krótka jest ta trzecia część od drugiej i no, że gorsza jest. No i historia się lubi powtarzać, bo w tych zremakeowanych wersjach jest identycznie, że dwójka jest zajebista, a trójka trochę odstaje od dwójki. Dobra, kurde, tu jest zaraz tu jest fight z Nemesisem, a ja tak niekoniecznie jestem na to gotowy, widzę. Ja nie wiem, czy ja muszę teraz lecieć do skrzyni, żeby sobie jakoś, kurde, przygotować do tej walki.
W ogóle zapomniałem, jak się z nim... Jak szybko go skasować, bo... No bo on już taki troszkę nie będzie podobny do Nemezisa. Teraz. A w sumie sami zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Ale już właśnie od tej chwili Nemezis już nie jest taki prozajebistym typem, jakim był na samym początku w tej wersji. Tak, bo na początku mi się podobał, gonił nas i kurwa, taką presję wywierał. Trzeba było przed nim spierdalać, no fajne, fajne. A teraz to jest takie... No dobra, co ja będę wam spoilował? Zaraz wszystko się okaże czarno na białym. Nie wiem, czy to starczy. Ja mam być tak szczerze. Ale wydaje mi się chyba, że tak. Te. Dobra. I to jest tak. Pociski zapalające, pociski minowe chyba. Nie, minowe, chociaż się przydadzą na pewno, ale... Może bardziej na początku wybuchowe. Nie, damy zapalające, a później minowe damy. Dobra, podoba mi się to. Dobra, idziemy z nim na głowę klaty. Dawaj go. Tego pajaca. To jedziemy. No, jest, patrz. Co jest, fajczone jest. Swoją drogą on ciągle mutuje. Właśnie to jest to. Ciężko jest go chuja zabić, bo... A on skrzynię wyrzucił z siebie. Widzieliście. Właśnie ciężko jest go zabić, bo za każdym razem, kiedy on odnosi bardzo...
Carlos, respond.
O, i teraz z nim rozmowa, okej.
Yeah, what's up?
We didn't make it. The train derailed.
Derailed? Was anyone hurt?
No, everybody's dead. Mikhail, everybody.
Shit.
Nikolai left us to die.
Wait, what?
What the fuck?
A, to przez to ona przerwała z nim bajerować, tej Nemesis, kurwa, Nemezis. No i za każdym razem, kiedy on odnosi bardzo mocne obrażenia Nemezis, no to mutuje. Ciężko typa zabić, no. Dobra, ale ja chyba nie gram. Nie, gram. Ej, znaczy, <laughs> normalnie przydusiłem ten krzyżyk, żeby Jill skoczyła. Przecież kurwa Jill nie potrafi skakać w tej grze. Znaczy w ogóle chyba w żadnym rezydencie postacie nie potrafią skakać. Tak mi się wydaje.
No i właśnie problem jest teraz taki, że ten Nemezis to nie jest jako Nemezis. No nie wiem, jako jakiś zwierz, kurwa, że na czterech łapach będzie się poruszać. I to jest takie, kurwa, moim zdaniem cienkie. Dobra. Z tego co kojarzę, to tu jest mnóstwo amunicji. Gdzieś się wali. Kurwa, dobra. Koniec! Pociski minowe, dobra. A może kurwa by go tak... Jest jeszcze shotguna. No. Takie denerwujące to jest, znaczy takie kurde no, że... No, wygląda jak jakiś kurwa potwór, no. Znaczy, no zawsze wyglądał jak potwór, no ale mam na myśli to, że... Okej, teraz są te minowe, zajebiście. Pięknie. Jeszcze mnie dorwał, no co za chuj. Ale minowe nie, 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 Jill, minowe na pewno nie. Może by go tak z pistoleta. Chociaż nie wiem, czy to gówno coś będzie mu robić. Gdzie on kurwa jest? Dobra. Właśnie to jest to, że ja nie wiem, czy ten pistolet jakieś obrażenia mu zadaje wysokie, czy nie, czy no to jest taka pukawka na niego. Chociaż, kurwa. Może jednak. Może mi się uda, ale ja już nie mam pestek.
O kurwa, co to było? Może bym się uleczył. No i zajebiście. Dobra. Muszę szybko coś pozbierać, kurde. Jakąś amunicję. O, zajebiście. Cyk, z daleka fajnie. Dobra, idzie, idzie. Kurwa, skasował mnie, no. Dawaj go. A mu w dupsko. Kurwa, i znowu, ale ja nie mam przecież tego, ty.
It's too hard to hit while it's moving.
No, kurde, nie mam tych minowych strzał. Fest źle. Kurwa, nie słyszę go. O, jest. Kurwa, powiedziałem. I ona już jest dead. Dobra. Kurde, trafił mnie, no. No kurwa, Jill, przecież dusiłem unik. O, ja cię kręcę, nie? Więc kurde, widzisz, no to nie jest takie łatwe. A jak to wygląda. Ale fest, kurde, no. Nie chcę, kurde, zginąć. Kurwa, trafił mnie. No kurwa, dusiłem ten jebany przycisk. Jest!
Right? Let's do this.
W ogóle teraz przypomina mi trochę tego przecież obcego. Ten pysk ma taki podobny jak obcy. No, nie podoba mi się to, że wcześniej był taki humanoidalny, nie? Teraz bardziej mi przypomina takiego...
Carlos, you still there? Come on, you're gonna crap out on me now?
Kurwa, no nie wiem jak to powiedzieć. No, psa? Potwora? Nie, no potworem on ciągle jest, tylko że... Takiego zwierzęcia mi przypomina. O, zachowuje się jak zwierzę, nie? Niż jak człowiek. O, może tak to ujmę.
Dobra, są tu jeszcze jakieś... Pokazuje mi na mapce, że coś tu jeszcze jest. Ale okej, okej. Musiałem kilka apteczek użyć, ale udało się. Tu coś jest. O. I to by było na tyle. No i dobra, no i to mnie przekonało. No, to idziemy. Ale on duży w ogóle jest, nie? Fajny kawał, kurde, kolosa. A on żyje! <laughs> Się tak łatwo nie podaje. O, klasyk. Pałak na łeb. Długo na rękę. Wow! Coś mu wyrosło. Prawie jak ten Piccolo z Dragon Balla. On też ma taką moc. Znaczy ogólnie chyba ta rasa Nameczanin ma taką moc. Ale tam. On nadal żyje, skubany, nie?
Interesting. You've done me a big favor, miss.
Aktor w ogóle, który podkłada głos tej postaci, ona chyba się Nikolaj nazywa, to też podkładała ten aktor podkładał też głos postaci z ósmej części temu.
Jill!
Jednemu z tych rodów, co miał tą moc jak Magneto, że mógł panować nad metalem.
Hey, answer me. Damn it.
Kurwa, jak on miał na imię? Nie pamiętam.
Tyrell, do you copy?
What's going on?
Jill's been infected. I'm taking her to the hospital. Maybe Dr. Bard can save her.
All right, I'll meet you there.
Fajny bajer.
You hang in there, Super Cop. I got you.
Ogarnięty chłop. Szpital. Ale za to jest na przykład lokacja tutaj, szpital, do ogrania w remake'u, gdzie w oryginale właśnie nie ma tego. To jest niby taka rekompensata. I w sumie fajny jest ten etap, nie powiem, że nie, ale czy rekompensuje tą wieżę z oryginalnej części? No nie wiem, no.
Fight it, Jill.
Chociaż nie, w oryginale też był szpital, ale był chyba krótszy.
I'm gonna get you the vaccine. You're gonna be okay.
Dobra, nieważne, nie pamiętam.
I promise.
Ej, czekaj, czekaj. Ja mogę od niej zgarnąć, tak? Nie, ja mogę jej coś dać. Myślałem, że to jest od niej ekwipunek tej, że on jej grzebie w tych kieszeniach, ale się okazuje, że nie, dobra. Ale Carlos, ty tu chłopie nic nie masz w tej skrzyni. Dobra, to idziemy.
Tyrell, where's Bard now?
Gotta be the lab in the back. Stay frosty, I'm on my way.
Copy. I'll go on ahead.
Muszę tego Barda znaleźć, tego doktorka. Ciekawe, gdzie on jest. Tu jakaś apteczka jest, patrz. Czy ty mówisz, że tam, kurde, naboje przegapiłem? Faktycznie. A tu mogę iść? Tu nie mogę iść. To tak mniej więcej mapka wygląda. <laughs> Ale to mi nic nie mówi, chłopie. Co ja mam gadać? Ja nie mam pojęcia w ogóle. Okej, coś mi się wydaje, że tu będzie dużo zombiaków. O, właśnie, o wilku mowa. Pięknie. Pięknie. 4. 5. No, twardy jest. Ale tu mi się wydaje, o. Jeszcze nie trafiłem, no nie. Dobra. Cyk. Ale to mi się wydaje, że to nie koniec. To mi się wydaje, że to nie jest koniec, wiesz? No nie. No nie. Pyk. Potylica. Oj, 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 oj. Koniec. Wiedziałem, nie? Bez kitu. No nie. Przeładuj mi to fajnie. Drażni mnie. Okej. Nie żyją. Zajebiście. Fajnie, fajnie, że w tej części te noże się nie rozwalają. A, patrz, tu jest potrzebny ten wytrych od Jill.
Czerwone zioło. O, kapelusz od tego. Od Mr. X. To jest ten facet, co w drugiej części nas gonił po posterunku. To było spoko. To było zajebiste zagranie, podobało mi się. Pamiętam, jak pierwszy raz w to grałem i on tak mnie gonił. I w tej bibliotece musiałem przesunąć ten regał, ale najpierw musiałem go zrzucić na dół. Kurwa, no. <laughs> To było takie trochę stresujące. Za pierwszym razem, ale później to już właśnie, jak już mniej więcej wyczaiłem co i jak, co jest 5, to już takie nie było straszne. A ja was zapraszam do kolejnego odcinka. Możecie zrobić jakiś hałas na kanale, jakiś komentarz, łapkę w górę, łapkę w dół, cokolwiek. A ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.